Przecież i susze, i ulewy, jakieś gwałtowne gradobicia ominęły tutaj nasz rejon. Trzeba nam dziękować dzisiaj Panu Bogu za to, że błogosławi nam, choć bardzo wielu współczesnych rolników myśli, że wystarczą im ręce i nawozy, ale jeśli nie ma Bożego błogosławieństwa, na nic się przydadzą wszystkiego rodzaju zabiegi. Jestem wdzięczny dzisiejszym gospodarzom, którzy przynieśli ten piękny wieniec, dożynkowy chleb, a także i te plony ziemi. Większością, bo parafialna zdecydowała, że będą od tego roku organizowały tylko pojedyncze wioski to święto dziękczynienia. To niewątpliwie jest dla mnie osobiście jako kapłana wielki ból.
Naprawienie tego błędu, zwłaszcza przez tych, którzy jako wichrzyciele podburzyli innych. Myślę, że to jest do wyprostowania, bo moi drodzy, jeśli nie zrozumiecie tego, że przychodzimy tutaj, aby Bogu dziękować, nie ludziom, żeby nie na pokaz, ale przede wszystkim z głębi serca wydobyć tą wdzięczność, to od księdza Marcina, który jako profesor w Liceum Salezjańskim w Nowej Hucie pracuje i jako od lipca kapelan Domu Pomocy Społecznej w Batowicach. Bardzo pięknie wszedł w tą rolę, jest przez wszystkich tam bardzo chwalony. Cieszę się, że po świętej pamięci ojcu Benedykcie tak wspaniały kapłan przejął to posługiwanie w tak trudnym miejscu pracy, bo przecież wśród bardzo ciężko, obłożnie chorych, starszych ludzi. Już teraz dziękuję księdzu Marcinowi za słowo, które do nas podczas tej mszy świętej skieruje. Witam również księdza Rafała, który od gminę Luborzyca Kocmyrzów, może dojedzie, bo wraca z lotniska. Modlitwa była miła Bogu, najpierw jednak przeprośmy Go za wszystkie grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem. Chwała na wysokości Bogu. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest świętym. Dojrzewały owoce sprawiedliwości i miłości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Mądrości. Któż z ludzi rozezna zamysł Boży, albo któż
Boga naszego niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filemona. Najdroższy. Jako stary Paweł, a teraz jeszcze więzień Chrystusa Jezusa, proszę Cię za moim dzieckiem, za tym, którego zrodziłem w kajdanach, za Onezymem. Jego Ci odsyłam, Ty zaś jego, to jest serce moje, przyjmij do domu. Zamierzałem go trzymać przy sobie, aby zamiast Ciebie oddawał mi usługi w kajdanach noszonych dla Ewangelii. Jednakże postanowiłem nie uczynić niczego bez Twojej zgody, aby dobry Twój czyn był nie jakby z musu, ale z dobrej woli. Może bowiem po to oddalił się od Ciebie na krótki
Alleluja, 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 alleluja. Pokaż swemu słudze światło swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On zwrócił się do nich i rzekł: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was